Ja pierdzielę, co ona mi tu jeszcze nadawała? Nie dość, że w nadwagę, to jeszcze w alkoholizm. A, to się roz tego... Dobra. O kurwa. O kurde. Wielki haul zakupowy. A moja paczka jest od mojej chrzestnej. I nie wiem, miała mi wysłać tylko kosmetyki. A co ona to w ogóle wysłała? To ja jestem... O, fajnie, że jesteś. <laughs> Fajny karton. O matko bosko. Jaka bluza fajna. O kurde. Zajebista ta bluza jest. Wie, że jestem na diecie, ale nawsadzała słodycz. No Damian będzie jadł, no. Ja mu tam skubnę czasami. Wliczę sobie to kalorycznie, ale kurde no. Kurde no. Słodyczki, proszę bardzo. Frutti di mare, frutti di mare. O, Mieszko, jesteś boska, jesteś boska. Wiśnie w alkoholu. To są kosmetyki. No, no. O, cukierki. Fajną mam chrzestną, nie? Zero, markizy, kurde, no. <laughs> Dalej słodycze. W ogóle jak popakowane, jedne tak, jedne tak. Marcepan to będzie Damian jadł, ja nie lubię marcepanu. Melowa, a tutaj ciemna z pomarańczą. O, masz. O, mówiłam, że chcę sobie nową marynarkę kupić w jakimś takim pomarańczowym kolorze. I dostałam marynarkę w pomarańczowym kolorze. Jak ona mnie zna, to się w głowie nie mieści. Strasznie. Martini dla ciebie. Nie dość, że w nadwagę, to jeszcze w alkoholizm. <laughs> O masz, prosecco. Ale takie prosecco, takie bąbelki, takie do prysznicka, do takiej kąpieli z bąbelkami, tutaj solą. No, tak żeby sobie tą... Stuknęło 30 lat, a my życzymy jeszcze 100. Co wy mi złego życzycie? <laughs> Oczywiście śmieję się, ale tu coś w środku jest. Jakieś kosmetyki. Masło do ciała. O, już mi się podoba. Infinity Chic. O, błyszczący balsam do ciała z takimi iskierkami. Maseczka do ciała. Do ciała, do twarzy. Boże, maska na twarz. Głupia, głupia jestem. Maska do włosów. O! Maseczka do ust. Jezu, co ona to zaszalała w ogóle? <laughs> To jest paletka. Paletka do cieni. Paletka do cieni. Boże drogi, to już jest późna godzina i to jest paczka chyba, nie wiem, 10, ale ostatnia na szczęście. O, takie kolorki. Są róże, są brązy. Odnajdę się w tych kolorach. A, tutaj jest znowu paletka. Every day, every night. <laughs> Mandaryna.
O! O kurde, lusterko pękło. Ale to nieważne, ważne, że cienie są całe. I tak jestem w szoku, że ta paczka cała doszła, bo to różnie bywa. A kolorki są takie nudziakowe, więc w sam raz dla mnie. Pacynki. Ja pierdzielę, co ona mi tu jeszcze nadawała? Komplet pędzelków. To mi się bardzo przyda, bo te pędzelki moje to są już w tragicznym stanie. Kolejne, kolejne palety, ale w ogóle co tu się dzieje? Jaka wielka ta jest. Ja pierdzielę, zobaczcie, jak ona jest gruba. Tu z wierzchu, otwórzmy sobie, mam nadzieję, że nic tam się nie rozwaliło. Patrzcie, ile kolorów. Nie wiem, czy to widać. Widać, nie widać, trochę widać, trochę nie widać. I to jest jeszcze chyba otwierane, bo to jest takie grube. A, to się roz tego... Dobra. O kurwa. O kurde. O kurde. O cholera. <laughs> O kurczaki. Widać to? Tu są jeszcze błyszczyki do ust. Błyszczyki, róże i cienie. Boże, delikatnie, żebym ja tego nie uszkodziła, matko. Nie uszkodziłam na szczęście. <laughs> Szalona. Nie wiem, co to jest. To jest dla mnie wszystko niespodzianka. Ciocia się uparła, mówi, bo ja chcę ci paczkę wysłać. No to wysyłaj, no proszę bardzo, no przecież ja nie będę zabraniać, nie? <laughs> A Little Black Dress. Tutaj mamy Summer Party z Avonu perfumki. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Z letnią imprezą. Gdzieś wychodzimy na jakąś letnią dyskotekę, jakieś takie wyjście na miasto, ale zapach bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Co tu się dzieje? Biżuterii? Ja pierdzielę. Patrzcie. Takie kolczyki. I powiem Wam, one mi się przydadzą ze względu na to, że ja mam taką bransoletkę. Także mam idealne kolczyki do idealnej bransoletki, którą mam taką samą, taką samą. A co to w ogóle są za kolczyki? Patrzcie. Gwiazdki. Potem mamy romby. O, te są zajebiste. Wyjątkowe są te kolczyki. Patrzcie. Usta. Świetne. Fantastycznie wyglądają. Naszyjnik. Ale ja kolczyka w pępku to ja nie mam, ciociu. No, nie mam kolczyka w pępku. Chyba że sugeruję, że mam sobie zrobić, ale ja mam brzuch za duży, żeby sobie zrobić kolczyka w pępku. Kiedyś miałam, jak brzuch był mniejszy. O, tu są ciekawe. W ogóle jakie leciutkie.
Nie, to są ładne jakieś kiecki. Jak zapakowane w ogóle. <laughs> To jest na świeczuszki, jeżeli się nie mylę. No i niestety tutaj jedno pęknięte przyszło, ale ja sobie to skleję. A tutaj taki uroczy aniołek. Widzicie, ciocia ma sąsiadkę, która robi właśnie takie rzeczy i to jest rękodzieło. To jest właśnie, to sąsiadka cioci takie rzeczy robi ładne. Ja nieraz się zachwycałam właśnie, co ty tam masz nastawiane? <laughs> Dalej kosmetyki. Ja widzę, że ciocia się dalej jak za starych lat lubuje w Avonie i z Avonu też dostałam parę rzeczy. Tutaj mamy na przykład żel pod prysznic miętowy. Kurde, kiedyś to były czasy, nie? Zamawiało się z tego Avonu różnego rodzaju kosmetyki, czekało się, aż one przyjdą, te wszystkie próbki, nie próbki. Fajne czasy. O, handmade by Kinia, właśnie a propos, to też od sąsiadki. A jak ładnie pachnie. O, czy taka świeczuszka w kształcie róży też właśnie od sąsiadki. Kule do kąpieli. Tak jak mówiłam, ja takie kąpiele kocham, uwielbiam, więc to już jest w ogóle zajebiście trafione. <laughs> A, dobra. Tu jest dalsza część rzeczy. Kurde, no i właśnie. To tego się bałam, że to przyjdzie delikatnie pouszkadzane. I teraz już się okazało, że to jest po prostu pojemniczek. Tutaj taka piękna różyczka. Serduszko, pewnie do czegoś ono jest, zaraz się dowiem. Znowu jakiś pojemniczek. Kolejna świeczuszka, różyczka. No i właśnie, i tutaj mamy od tego serduszka pokrywkę. Ło, i niestety, ale podstawka przyszła, no już nie do uratowania. Także dziękuję bardzo ciociu za prezent. A widzom dziękuję za oglądanie i dajcie znać, czy Wam się takie unboxingi podobają. To będę robić je za każdym razem, jak będę wracać do domu.